Hej, jeśli czekasz, aż oprocentowanie kredytów spadnie, stopę bazową mamy pięć procent, kredyty średnio oprocentowane powyżej sześciu procent, a przez ostatnie kilkanaście lat byliśmy przyzwyczajeni do oprocentowań kredytów w stylu jeden, dwa, trzy procent, to możesz się nie doczekać. To, co widzieliśmy w ostatnich kilkunastu latach, po dwa tysiące dziewiątego do teraz, to nie było normalne. Stopa bazowa, nie wiem, zero i pół, zero przecinek jeden procent to jest anomalia. Tak nie było w historii. Średnia stopa bazowa Banku Anglii, jak patrzymy na ostatnie trzysta lat, to jest około pięć procent, więc czasy wróciły jakby do normalności. Czasy anomalii bardzo taniego, taniego pieniądza minęły. Nie wiadomo, czy wrócą, nie wiadomo, kiedy wrócą. Więc jeśli czekasz, aż stopy spadną, może ci nie starczyć życia. Jeśli rozważasz kupno nieruchomości teraz i stać cię na ratę, która dzisiaj jest dostępna, no to jak najbardziej kup. Jak to ktoś mądrze powiedział, lepiej kupić i czekać, niż czekać i kupić. Dzięki i do zobaczenia następnym razem. Hej!